Nazywam się Kubo. Głównie to opiekuję się mamą. Jaki był tata?
Był podobny do ciebie, silny i przystojny przede wszystkim.
Mamo! Opowiadam magiczne historie. Jeśli chcecie mrugnąć, to teraz! O wielkich bitwach, wojownikach i potworach. Ale skąd mogłem wiedzieć, że to wszystko prawda?
Kubo, tak długo czekałyśmy na to spotkanie.
Mamo!
Musisz znaleźć pancerz taty! Tylko on może cię ocalić.
Mamo!
Kubo!
Coś ty za jedna.
Pochodzisz z bardzo potężnej rodziny. Twoja mama użyła magii, by cię ocalić i tchnąć we mnie życie. Jestem tu, żeby cię strzec. To znaczy, że musisz mnie słuchać. Nie zadzieraj z małpą.
A taki herb widziałeś?
No jasne.
O ja to cud! Odnalazłem syna mojego mistrza! Twoja wyprawa jest od dzisiaj moją wyprawą.
Przecież my nic o tobie nie wiemy! No pięknie, trafiłeś w ścianę. Jestem pod wielkim wrażeniem.
A pierwszy raz łuk w ręku trzymam.
W tym roku,
Twoja magia jest coraz silniejsza. Musisz nad nią zapanować.
aby pokonać wrogów,
Niczego nie ruszajcie.
To on zepsuł. Wiem, co robić. E, nie wiem, co robić.
musi odnaleźć
To twoje dziedzictwo, Kubo.
własną historię.
Wymyśl tej historii szczęśliwe zakończenie.
Kubo i dwie struny.
Chcesz, żebym ci pomógł?
Nie, nie, nie. Tak.
Wkrótce w kinach.